Co jest kluczowym wyróżnikiem, co spowoduje, że jednym firmom się udaje zrobić taką rewolucję i przełom w organizacji, a którym nie? Otóż dzisiaj wracam z kolejnego projektu, właśnie jestem w drodze powrotnej z Warszawy, gdzie mam taką refleksję, że kluczową rzeczą tak naprawdę jest gotowość do zmiany. I nie ma chyba niczego ważniejszego, bo w każdej firmie, niezależnie na jakim rynku działa, można znaleźć taki obszar, takie ograniczenie, taki paradygmat, taką zmianę, która przyniesie przełomowy wynik. Natomiast jeżeli ktoś nie chce tego zmienić, to niezależnie co ja wymyślę, rewolucji nie będzie. Więc kluczowa rzecz jest gotowość do zmiany i my to widzimy przez pryzmat kilku rzeczy. Po pierwsze, musi być zaufanie, żeby mówić o problemach otwarcie, co jest wielkim deficytem w wielu firmach. Po drugie, musi być gotowość do tego, żeby zaadresować te największe wyzwania i zmienić zasady pracy w tym obszarze. Po trzecie, musi być gotowość do poniesienia porażki, czyli próby zmian, rzeczy, które nie są oczywiste i czasami może się nie udać. Będzie trzeba zrobić kilka iteracji zmian, zanim się uda. Ale to są te rzeczy, które powodują, że ta firma, o której dzisiaj byłem, w moim przekonaniu odniesie spektakularny sukces, bo są gotowi na to, żeby próbować, nie boją się mówić o trudnych rzeczach i chcą pracować razem jako zespół, więc bardzo im kibicuję.